Wam kolejny odcinek. A, z Brawl Starsa. Coś nie z Brawl Starsa, tylko z Robloxa. Iga! Czekajcie, widzowie.
Czekajcie, tak?
Grasz w Roblox? Bo ja gram. Dobra, to dołącz jak chcesz. Dobra, moja siostra może będzie chciała, zobaczymy. Mm, no to... Siema. Ja już wchodzę na serwer. Okej, chodź, Iga.
Kup sztal, dołączam do ciebie. Czekaj, bo klikam w ciebie.
Okej. Ej, ty no jest.
I można dzwonić.
A ty masz to? A ty dzwonisz?
No. No zadzwoń do mnie.
Próbowałem, ale... Dobra, czekaj, puść, puść, puść.
Telefon. Weź telefon.
Nie chcę, bo ja teraz respię.
No, gdzie jesteś?
Tesla jest. Nawet jakieś nowe auta są.
<clears throat> Czemu się położyłeś?
Ja się nie położyłem, ja... Ja się nie położyłem. Iga. Iga. Iga! No nie wychodź.
No wchodź pierwszy.
Czekaj, szukam, czy to może być coś fajnego. O, dobra. Chodź, Iga. No to... O, teraz. I poszła mnie won. I o, tu zakręcik i... A, a, ła, ła. Teraz ładne parkowanie. Co tu napisałaś?
No dzwonię do ciebie.
Hello?
Hello?
Dziwne. Daleko masz nową matkę czy do siebie. Iga, weź nie dzwoń. Oho. I? O. Iga, bo ja bym chciał chyba sobie iść zaraz zmienić jakieś emotki lub coś, dobra? Zrobimy i mieszkamy i tam idziemy. Ja wchodzę już na piątkę. Jestem na piątce.
Telefon.
Jesteś? Bo nie widzę cię. Na razie. Kupson. Dobra, jest domek chyba, nie?
Ze mną.
No tak, a tu co jest? No, o. <gasps> A ty wiedziałaś?
O czym? No widziałam.
Nie, nie. Yy, dobra, chodź.
Chodź.
Otworzyć drzwi!
Nie, chodź.
Zamykaj drzwi.
Luk. Albo wyskakujemy przez okno. Jedno z dwóch. Wyskakiwanie lepsze. No. O. Ju, ju, tu, tu, tu. To będzie szybciej. Ja, oczywiście, że ja. Ja teraz sobie zrespiłem deskorolę. Gdzie? A to tu. Jup. Jak ty wyglądasz? Mm, tak.
Nigdy.
Nie, to nie było to. Też to nie było to.
Byłby najkrótszą.
Ja jestem dalej na deskorolce, sobie wybieram rzeczy. No. Ciśnij się. O. Hmm. Jaką ja bym mogła emotkę? Ja spójrz na moją emotkę.
Ja!
Ty widzisz? To fajna. Hm. Okej. Okay. To gdzie to się wybierało? Gdzie się wybierało te rzeczy na plecy?
Um,
Bo ja jestem w... tu. Hmm. Tu.
a jak nie, to wtedy
Tu gdzieś. Tu chyba. No ja tego nie chcę.
Saliczek.
Przestań. Mo, o nie, tu nie. To nie jest to, to są jakieś koszulki, takie rzeczy. Ja mam buty, nie. Okej.
Mogę tak?
No jak chcesz.
Ej, czyli ja nie muszę chodzić, tylko ten stwór chodzi za mnie.
Serio puść.
No.
Aha. No to ci Iga, bo ja bym chciał... E... Czemu ja nie mogę... Coś się zbagowało? To coś tu się zbagowało.
Tu. Gdzieś tu. To było takie jakby jetpack. Ciekawe, czy to lata. <gasps> Ja, Clarice.
Ja.
Będzie ładnie wyglądał. Zobaczymy, jak zaraz będę wyglądał. Z tymi nożami jeszcze. O. Hu.
Ej, zobacz, czy możesz latać.
Nie mogę. Ej, bo mi się coś tu zbugowało. Nie mogę przewracać kamerką. Dobra, kończymy, pa widzowie. Aha. To.